Opowiedz coś fajnego. Witamy, witamy.
Hej.
Robimy objazdówkę. Niedziela sylwestrowa. Piękna pogoda, słoneczko świeci, a my jeździmy. Znaleźliśmy już jedno pole zaorane, fajne. Tylko poczekamy chwilę, żeby trochę podeschło, bo no ciapa jest, nie? Przyjechaliśmy na cebulowe zobaczyć. Cebulowe też stoi, też. No zobaczymy, gdzieś pójdziemy połazić. Może trochę tutaj, trochę wrócimy tam w kierunku wioski. Może do lasu. Tak, żeby się z psem przejść i przy okazji coś pomachać. Więcej nie marudzę, do pierwszego fajnego, jeżeli wyjdziemy. O, obrazek. Tutaj kapliczka jest taka. Musiało wiać dobrze. O, ciekawe, jaka historia tutaj, nic opisane nie jest. Tego drzewka. Dąb. Może piorun tutaj strzelił. No, musimy się przeprawić tam na to płaskie i zaczniemy od tej strony poszukiwania. Szynka, przywitaj się ładnie, teraz cię widać. Ja już szuka miejsca, zaraz będzie cedzić. No to do pierwszego fajnego. A ja będę miał monetkę.
O, Sławek będzie miał monetkę, a ja też miałam nadzieję, słuchajcie, na monetkę, ale z tego co tu widzę, to raczej to nie jest monetka, no ale zobaczmy. No nie, nie, to będzie, no, to będzie guzik.
Blaszka cynkowa.
No i niestety też ma Sławek blaszkę. Także zaczynam od guzika, także wiecie, jakie będą wykopki, jak się zaczyna od guzika. Nieważne, lecimy dalej, także do następnego. Miejmy nadzieję, że sypnie chociaż jakimś jedną monetką. Do następnego.
Ola zaczęła od guzika, a ja... Proszę bardzo. <laughs> Zgadnij, co mam.
Guzik! To jedziemy z rywalizacją. Co tam? Brawo ty. Gdzieś daleko strzelają. Szynka już świruje. W nocy to dopiero będzie dramat. Piękny sygnał. 75. Jest szansa wygrać konkurs na pierwszą monetkę. Zobaczymy. O, szynka przyszła. To jest dobry znak. No, niestety. Ale sygnał był piękny. Masz monetkę? Masz monetę? Ale kulę muszkietową masz. Ja też mam. Także mamy po guziku, po kulce muszkietowej i szukamy dalej monetki. Poszukiwania w parach będzie chyba tytuł. Będzie poszukiwania w parach tytuł.
Powiem Wam, że gdzieś tutaj mi ryje. Tutaj jest takie zarośnięte jedno pole, nie wiem, nie zostało ani stalerzowane, ani nie wiem co to jest. Słoma. O, gdzieś tam coś znalazł, pewnie jaką. Będzie dzisiaj tak kopany i tak będzie kopany po powrocie, także niech się brudzi. A ja mam, słuchajcie, nie wiem co to jest, ale jest to duże. Zaraz Wam pokażę. Zobaczymy, no jak na razie nie mam monetki, więc trzymajcie kciuki. O, ale leciutkie to jest. No niestety. Już widać, że to jest guzik, bo jest i oczywiście gładki. Chociaż nie, czekajcie, coś tutaj jest. Czekajcie, ja to wytrę.
Co to masz?
Coś tu jest na tym. Guzik, ale ładny. Patrzcie, jakieś są zdobienia na tym guziku. Ładny, duży. Także dzisiaj guzikowe wykopki będą. A myślałam, że to będzie jakaś fajna, duża monetka. Nie, czekajcie, jeszcze raz przetrę, może będzie lepiej widać. No nie będzie lepiej widać, bo już trochę zajechane jest. Ale są jakieś kwiatki, jakieś coś. Jest na uszko, także
Ładne kwiatuszki dookoła.
no.
Pierwszy raz widzę.
Też myślałam, że będzie to monetka, ale nic.
Ładne.
Ale ładne, ale słuchajcie, jest jakiś fancik, także no jest szansa, że tak, jest szansa, że będzie fantem dnia, <laughs> bo jak na razie to nic nie mamy.
Kurde, kawał kloca. No jaki on jest na dwa paluchy, kurde, z 3,5 centa.
O. Dyziu, jak tam? Szynka, jak tam? Ale ty jesteś brudna. No nieważne, lecimy dalej, do następnego.
Melduję drugi muszkiet. <laughs> Ty masz drugi guzik, ja mam drugi muszkiet. Teraz twoja kolej na muszkiet, a moja na guzik.
Nie wiem, czy widzicie. O, coś tu mamy. Jest to małe, ale sygnał był raczej guzikowy, więc obstawiam prędzej guzika niż monetę. Teraz wyczyścimy, tak jest. Widzicie? Ja mówiłam, że się będę same guziki kopać. No, ale przynajmniej ładne. Tamten był duży z kwiatkami, a ten jest mały z kwiatkiem.
Jak znam życie, zaraz dowalisz sreberko.
Bardzo ładny guziczek. Bardzo ładny guziczek. Nie ma uszka, ale zdobiony, ładny, także.
Kolejny sygnał u mnie. Zaraz przeczyszczę, ładniej wam pokażę. Jest to nóżka od, nie wiem, jakiejś cukiernicy, czy no nie wiem. Tak się prezentuje. <clears throat> Sorki. Po oczyszczeniu. No było na pewno coś pięknie zdobionego. Teraz już naprawdę wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Wyostrz, wyostrz, wyostrz. O, muszę się odwrócić do słońca. Jest prawdopodobnie złoto Weimaru. No, co z tobą dzisiaj? Dyszka piękna. Mennica A. 24. Tak.
I mamy po dwie.
<laughs> O, teraz moja kolej na guzika.
Teraz musisz jeszcze guzika znaleźć. Teraz twoja kolej na...
Ola ma muszkiet, także wszystko jest ten. No i musisz monetkę znaleźć, bo ja mam dychę Weimar.
Aha, dobra.
Goń mnie, bo mam drugą monetę. Jeszcze ładnie wkrótce. Patrzymy. Patrzymy. Ostatnio chciałem powiedzieć, dobrze, że nie PRL, ale zmielona. <laughs> Już wam pokazuję, tylko wyczyszczę. No cóż, ja pozdrowię teraz 1970, 76, 78. Nie no, chyba 70. Tak wygląda, że to 0 jest na końcu. Pozdrawiam serdecznie. 20 groszy w stanie takim. No w muzeum by zaglądali, nie? Zaglądaliby, co to kurde jest.
3-0. Masz monetkę? Ja mam czwartą. Cesarstwo. Wszystko wyszło. Weimar, PRL, Adolf i teraz Cesarstwo Niemieckie. 1908 rok. Mennica A. Bez komentarza. Uwielbiam. Trzeba to powiedzieć głośno, że będziemy zaraz kończyć. Może coś jeszcze wyjdzie. Prócz plomby. Plomby jeszcze dzisiaj nie było. Zresztą dawno nie było. Ta jakaś zdobiona. O, strzelają dziady. No, powiem wam, że takie jeszcze nie widziałem. Shina szaleje. Boi się bardzo. No, to będzie mój strzał dnia dzisiaj. Ta plomba z konieczynką. Co to się dzieje? Co się dzieje? Strzelają? Coś Cukrasa? Ołowianego? Boisz się? Boisz się? Oj, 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 jak się pyszczek boi. Co ty masz taką brodę mokrą? Hmm? Już? Już do pani? I poszły. Widzicie żołnierzyka? Piękny, maleńki. O, właśnie, na ikonkę sobie zrobię takie zdjęcie. Fik. Dobra. Rozpakowujemy. O, i wypadł. Taki fanciur.
Lecę. O, kubek z kawą na mnie czeka. <laughs> Co żaby? Fajrant?
No się boi, strzelają gdzieś tam i
Boi się Dyś?
cała się trzęsie, no.
Dyzio, boi się? Oj, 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 oj.
Bo do domu jechać, stara się boi.
Uciekamy, nie?
No, strzelają już 14 czy tam, która jest godzina w ogóle?
No 14.
No, co za dziady, już strzelają. To od wczoraj strzelają, nie Dyziu? Się boi.
Biedulek.
Już dzisiaj na dwór nie pójdzie. Idziemy do domu, tak? Wykąpiemy pieska, dostanie jeść i pójdzie spać. Pani cię w kabinie zamknie, bo tam nic nie będzie słychać. <laughs>
No jeszcze wam śmieci pokażemy. Trochę tego dzisiaj wyszło. Ola wykopała resztkę chyba flecika. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. No puszki wiadomo. Ołowiana kuleczka, pierdółka, łuseczki, mauzerki. Daty nie widać, także ale to zostawię sobie. No, tu posprzątane, co było tutaj na rozrzucane.
No, tylko taki kawałek
Jakieś butelki tam zwrotne, tymbarki, trochę puszek, śmieci. Także jeszcze raz zdrowego, szczęśliwego nowego roku.
nowego roku.
A my jedziemy odpoczywać i no, spędzimy Sylwestra niestety w domciu.
<laughs>
Trzeba psiora pilnować,
Tak, z pieskiem. Pieska trzeba jeszcze wykąpać.
tak, bo świruje, boi się.
<laughs> Także trochę się wybrudził. No.
Dobra, trzymajcie się.
Boi się. Także.
Do następnego, pa.
Pa, pa.